Tego donata nie, ale ja tu jestem pod wpływem. Spokójcie się, zaraz zmienię ten cel, ale... O Boże, 500 osób na live, patrzę, jak ja krzyczę, bo donate to... No wiecie co? Je. Zadymka fufu. Zadymka fufu meduza. Słyszysz mnie? Zadymka fufu meduza. Zadymka fu fu fu. Słyszysz mnie? Zadymka fu fu fu. Fu fu fu. Fu fu fu. Słyszysz mnie? Fu fu fu. Fu fu fu. Fu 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 fu. Fu fu fu. Fu fu fu. Słyszysz mnie? Zadymka fufu. Meduza. Fu fu fu. Fu fu fu. Fu fu fu. O Boże, 500 osób na live, patrzę, jak ja krzyczę. Zadymka fu fu.